Ciekawe zimny poranek Znajduję się na lokalnych swoich bagnach, ale Nie mam dzisiaj dużo czasu, więc Tak przyszedłem yy, zerknąć, czy może udałoby się śmrodka wypatrzeć Pozmieniało się tu trochę, bo dawno już tutaj nie były Myślę, że coś tu przekopali jakieś kanały porobili ale Nie dla takich faktów tu jestem jest piękny cud słońca zimno jakieś minus 3 stopnie Uff. na razie zimka nie ma jakaś czapla biała sorry czapla na było. była kaczuszki no i na razie tyle czekamy dalej thank you dużo w ciemnych takich sytuacjach jeszcze. Już jestem w stanie zrobić fajne zdjęcia. He, bajka. Dobra, poczekam jeszcze 50 minut i gdzieś się przemieszczę może. Ale kapitalnie, że się udało, że po prostu tak wyczułem nie wiem, jakiś taki Bo mnie ogarnęło, żeby wyjść na dzisiaj na tego zimka. Super. Naprawdę mega się cieszę. Dawno go już nie wróciłem, nie widziałem, ale jednak jest. Kapitalnie. Dzień mrozu jakieś minus 5 stopni, ale przyjechałem do lasu, gdzie występują pluszcze. I właśnie dzisiaj mam zamiar je, je jakoś nagrać i sfocić Jeżeli, tak jak mówię, zawsze powtarzam: Mama Natura pozwoli. Jadąc tutaj. Niezłe wezwanie, bo drogi dosyć sporo obrodzone. A jakbyście nie wiedzieli, to my w Finlandii nie mamy obowiązku zmieniania opon na zimowe. Czyli wszyscy tu jeżdżą na letnich albo pełno z No i tak to właśnie wygląda, że wszyscy się po prostu wleką i uważają. Także właśnie takim. Dzisiejszym podejściem też będę się sugerował powoli i na spokojnie czerpać z przyrody to, co najlepsze. Mam nadzieję, że będzie warto. Jest dobra, teraz dziwutko, spokojnie i rozglądamy się za pluszczami. tutaj pięknie pozującego ludzika który właśnie leciał. i tak zawsze jest człowiek nieznowy wyciągnąć aparatu już dobra mój cel to na dzisiaj na pewno 都杀了，这谁干？你们不应该。 Mam przed sobą dwa puszcze, ale są bardzo daleko, jakieś dobre 50 metrów ode mnie. Niestety nie ma tu jak zejść ilu poziomu wody. A nie siedzę tu w kaloszach jak coś. Założę się, że jak przejdę tam dalej, to mi po prostu uciekło. No ale próbujemy, zobaczymy co z tego wyjdzie. Jest trochę lepiej. Się zawsze spodziewałem co już mam jakąś fajną pozycję to zawsze odleci gdzieś dalej ej mi się udało przejść mi jeden pień dalej nie to będę nie był wzięty zajęte swoim swoimi czynnościami Ciemne, że zlewają się maksymalnie na tle wody tych skałek. Żeby starsi, że gdzieś delikatnie przelecą, bo już się tracę. Ale spotkanie fantastyczne. Przed sobą mam taką małą plażę jakby z kamieni z tym, że już tam nie mam żadnego że to powiem gdzie się mogę ukryć i nie wiem czy nie igrałbym z losem po prostu żeby mi uciekły Na pewnym chęci, bym się tam położył chociaż kompozycyjnie nie mam źle bo ta rzeczka tutaj wbija w dół więc i tak jestem cały czas na poziomie wody. Ale kapitalnie, że tak fajnie i tak szybko się udało. Chociaż wolę mieć bardziej czyste tło. Zaraz spróbuję się tam zbić. Dopiero nadszedł czas, że mogłem ustawić aparat na statykę, bo wcześniej tam nie mogłem. Tu mam kródzika, który się w zasadzie nie boi. Ale poza film jeszcze, mam nadzieję, uda się spłacić. Biega sobie w okolinę. Fajny, fajny dzień, fajny poranek z przyrodą, z tymi puszczami, naprawdę fenomenalnie. No, kadry i ujęcia, o jakich I sobie dzisiaj w ogóle marzyłem, chodząc w teren. Także jestem mega, mega zadowolony. Ten sprawuje się dobrze. Także nie ma co narzekać. Wydaje mi się, że na najwyższy czas na napięcie herbaty, po prostu. I poczekać, tutaj zobaczymy. Może ludzika się jeszcze uda strzelić albo cokolwiek innego. Byłoby kapitalnie. Wrócił plusz, jest mega daleko, ale jest fantastyczny poranek, szkoda, że nie zostałem tam na tym. na tej plaży tam właśnie no ale tak to właśnie wygląda chcemy jakieś lepsze ujęcie a tu tak się pojawia tam gdzie tam gdzie się nie spodziewamy niemniej jednak widziałem też piszkę górską ale nie udało mi się raczej nie spocić Jego przyleciała przysiadła i od razu opunęła i ludzi kterzy się poleciał tak, spróbuję się znowu tą zakraść na tego na tego puszcza Udało mi się ustrzelić tego rodzika w końcu, ale plusz jak nie było, tak nie ma. No trudno, generalnie tak było fantastyczne dzisiaj. No wracając, może jeszcze się coś ukaże, jak to w przyrodzie. Ale jeszcze mam czas na herbatę właśnie tutaj, w tym miejscu i będę powolutku już zabijał w stronę samochodu. Mam jeszcze spory kawałek do przejścia, także może się coś jeszcze wydarzyć. Ale i tak generalnie mega się cieszę, że że dzisiaj taki warunek i i, i tak się ładnie udało już z samego rana, z samego początku, że tak powiem jak tu lat do do lasu. Także nie mogę chcieć niczego więcej. Mam nadzieję, że kadry jakieś fajne wyjdą nagrywki. Także ten materiał yy, też będzie fajny. Jak na razie też mam powiem, że... Aparat spisuje się bardzo fajnie, jedynie co mnie denerwuje w nim to, że nie mogę w trybie foto włączyć sobie nagrywania, tylko muszę fizycznie ten przycisk tutaj przełączać za każdym razem pomiędzy foto a wideo, yy, jednak w moim systemie było to szybsze, jeżeli się takie szybsze nagrywki, no ale tak jak mówię, nie o to chodzi, żeby w tym roku było jakoś szybko, czy, czy właśnie, mówię, żeby właśnie cały czas zwolnić, żeby się do tego przyłożyć. Dlatego często jeden z już ze sobą teraz właśnie staty, że żeby nie trzeba żeby ułożyć to wszystko sobie aparat na statywie. No ale jak widzieliście dzisiaj holina z rana nawet nie było szans, żeby to, żeby to po prostu szybko tak było zrobić. I ustawić się na aparat na statywie i jakieś tam ujęcia tylko właśnie podpierałem się o jakieś konary. Chociaż i tak wydaje mi się, że stabilizacyjnie było całkiem fajnie, także, także zobaczymy jak, jak cały materiał wyjdzie, ja to zobaczę sobie w domu. Ale teraz jeszcze herbata. I, i cieszę się y, tą rzeczką, tym lasem. Tą przyrodą. Tym, że nie pada. Nie wieje. Jest całkiem spoko. Dobra kochani, ode mnie to już na dzisiaj tyle, jak zawsze to parodniowy mój materiał, żeby skrócić ten odcinek, fajny miałem tydzień taki, można powiedzieć, z ptakami, od zimorodka, w tem rozy po dzisiejszy dzień z tymi pluszczami, naprawdę kapitalnie, nie mogę sobie życzyć niczego więcej, jak na razie Nikon sprawdza się znakomicie. Jeżeli chodzi o wideo, no to naprawdę jest kapitalnie. Dobra, więc nie przedłużając, pani, żebyście dzisiaj ze mną, mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. No i do następnego, trzymajcie się. Pamiętajcie, chodźcie ze swoimi aparatami, foczcie w każdą pogodę, jaką tylko macie. Nie ma złej pogody, po prostu trzeba się dobrze przygotować i, i tyle. Dobra, trzymajcie się. Pozdrawiam was serdecznie. Do następnego odcinka. Tymczasem. 嘿嘿。Hey, hey.